Witam Was w kolejnym odcinku Titan Quest. Po wielu perypetiach udało nam się dotrzeć do Aten. Tutaj ostatnio porozmawialiśmy sobie z Leonidasem, który przybył, aby pomóc Grekom bronić miasta. Wrota zostały otwarte. Wchodzimy do Aten. Wielkie mury, zobaczcie. Ateny, znane z historii, z mitologii. Przejdźmy się tutaj, zobaczmy, jak to wygląda. Tu jakiś dzieciak stoi. Ateny, wielkie miasto. Kolebka religii, nauki, kultury i sztuki. Ośrodek handlu, zobaczcie, tutaj stoją, handlują, musimy tutaj wszystko ładnie obadać. Ten tu przebiera w tych warzywach. Tu sobie gadają, ale w sumie miasto oblegane, a ci mieszkańcy jacy nie sprawiają wrażenia zaniepokojonych. No ale spokojnie, dobrze, zobaczmy, co się tu dzieje. Tutaj jakiś wielki posąg stoi. Jest mistyk. Z usług mistyka raczej nie będziemy korzystać. Wiele wojen przewinęło się przez to miasto ogólnie. O właśnie, a propos wojen. Teleporcik. Pomożemy im tutaj troszeczkę. Leonidas tam coś mówił, że oni jakieś problemy mają w tym mieście, ale on tam musi swoich ludzi trzymać przed główną bramą, bo tam w każdej chwili te potwory mogą wtargnąć, chociaż no w sumie to już nie mogą wtargnąć, bo wszystkich tam wybiliśmy, tam w tych obozowiskach przed Atenami. No ale tutaj podejrzewam, że dużo tych szkieletów nie będzie. O, tu sobie postawili jakąś skrzynkę. Zobaczmy, co tam w niej jest. Eliksir zdrowia. Słaby koryński wielki hełm krzep. No weźmiemy, zobaczymy, chociaż... O kurde, już miejsca nie mam. Dobra, musimy w tych Atenach szybko znaleźć jakiegoś sprzedawcę czy kupca. Jakiegoś handlarza ogólnie. Upiorne. Otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę. Zaopatrzymy się w mikstury tutaj. Połączymy troszeczkę tych reliktów, talizmanów. Oj, tutaj kapitan. Już po kapitanie. Złoto, złoto. Jeszcze jakiś licz mrozu. No i to, to chyba było, i to by chyba było na tyle, jeśli chodzi o problemy w Atenach z jakimiś nieumarłymi. Ale wszystko tutaj musimy przejrzeć. Ta część miasta obadana. W ogóle muszę zacząć gadać z tymi N P C tutaj. O, tu jakiś jest na przykład. Kto to jest? Anaksogoras, ba, Anaksogoras Bajasz.
O muzo, zaśpiewam teraz o górskiej nimfie Mai i o tym, jak urodziła Zeusowi syna o imieniu Hermes. Tak na świat przyszedł, przyszedł najszybszy z bogów, szybkonogi w sandałach skrzydlatych, patron podróżników i granic, pasterzy i złodziei. Hermes, który wiedzie umarłych do Hadesu i często pomaga bohaterom. Kiedy Maja urodziła, leżąc w jaskini na górze Kyllene, wzięła noworodka w ramiona i szybko zasnęła. Ujrzawszy, iż śpi, jasnookie niemowlę wydostało się z jej objęć i udało do Tesalii. Tam mały Hermes znalazł łąkę, na której pasła się święta trzódka Apolla, której nikt poza właścicielem nie mógł prowadzić. Mały Bóg ukradł kilka krów i dobrze je schował. Jedną zarżnął i z jej wnętrzności i pustej skorupy żółwia skonstruował pierwszą lirę. Szybkonogi Bóg wrócił do jaskini i wtulił się w pierś matki, ale Apollo zjawił się, twierdząc gniewnie, że Hermes ukradł mu bydło. Wtedy niemowlak wziął do ręki lirę i zaczął grać, a jej słodkie dźwięki oczarowały Apolla, boga muzyki, i ukoiły jego gniew. Ujrzał instrument i tak bardzo go zapragnął, że w zamian za niego pozwolił Hermesowi zajmować się krowami. W ten sposób pierwszy, ale nie ostatni, psikus Hermesa miał dobre zakończenie. No dobra, tu taki bajarz, a tutaj w ogóle... <gasps> Zobaczcie, co jest temu psu. I widziałem, że ten facet się nad nim przed chwilą pochylał. O kurde, ten pies chyba tutaj dogorywa albo coś. A może jakiś... No to może jakiś zoofil w ogóle. Dobra, lepiej stąd chodźmy. Zobaczmy, co tu się jeszcze dzieje. Tu opatrują jakiegoś rannego. Hmm, tutaj kolejny posąg. Tutaj mieliśmy mistyka. Oj, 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 widzę na mapce tak. Tutaj mamy punkt nawigacyjny w Atenach, musimy to zaznaczyć. Lepiej od razu. Przedostatni portal tutaj w Grecji. To jest chyba traktowana ta Grecja jako akt pierwszy, czyli jakby nie patrzeć, zbliżamy się już do końca tego etapu gry. A tu kto jest? Meletus, wściekły obywatel, ojejku.
What I'd like to know is, why did they come here?
Chciałbym tylko wiedzieć, dlaczego przyszli tutaj, do Aten.
Was it our wealth?
Czy to przez nasze bogactwa? No, ja wiem, czy przez bogactwa. Do, yy, dobra, w każdym razie tutaj jest już handlarz. Jest handlarz. Pozbywamy się na przykład tego przedmiotu dla maga. Pozbywamy się tego puklerzu Forysia, który uznałem za gorszy. Ale tu właśnie znaleźliśmy jakiś inny zielony puklerz. Zwiększa zręczność procentowo i <gasps> szybkość ataku o piętnaście procent. O, niezły jest. Hmm. I lepsza absorpcja obrażeń. Ale mniejsza szans. A nie, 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 zaraz, zaraz. Tak, lepsza absorpcja obrażeń, ale mniejszy procent na, na zaabsorbowanie tych obrażeń. Hm. Zobacz, jak mi się obrażenia przełożą dzięki tej szybkości ataku. Ło, lepsze są. Będziemy szybciej uderzać. Hmm, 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 hmm. Tylko zaraz ten puklerz Forysia, co on tu jeszcze dawał? Hmm, no, siła, zręczność, to tam mniejsza z tym. Szybkość ataku też, bo to zwiększa procentowo. Tu procentowo zręczność, ta zręczność tam też ładnie skoczy.
Mamy zręczności sto pięćdziesiąt jeden. A nie, no gorzej będzie. <laughs> Nie, zostawię jednak ten puklerz Forysia. Tego się pozbędę. To jest dla maga, sprzedajemy. To jest jakaś słaba broń, słaba tarcza. Oj, to to ja chyba przez przypadek wziąłem. Odnóże na pewno, nie będziemy z niego korzystać. Przebicie serca, no. To dwadzieścia dwa procent redukcji zdrowia przeciwnika. To może działać coś jak druzgocące uderzenie w Diablo dwa, ale... Czyli, że zabiera dwadzieścia dwa procent życia, które pozostało potworowi, ale to by była stuprocentowa szansa na to dwadzieścia dwa procent redukcji za każdym ciosem? Zbyt dobre by to było. Nie sądzę, żeby to tak działało. Dobra, pozbędę się tego. Teraz tak, co jest tutaj? Zdolność ataku to nie. Teraz tak, tutaj, tutaj yy, tajemna formuła grzechotka śmierci. Mamy dwie identyczne, czyli jednej się mogę chyba pozbyć, co? siedem i pół tysiąca sobie zdobędziemy dzięki temu. Odporność na zimno, siedemnaście procent odporności na elektryczność. O, to sobie wezmę zamiast tego, co mamy. Odporności na zimno. Tutaj osiem, siedemnaście odporności na ogień. No na ogień mamy dużą odporność, nie przesadzajmy. sto trzynaście do zdrowia. Ło, dużo, dużo. Chociaż mamy tysiąc dwieście ponad zdrowia, więc to nam zwiększał taki w sumie niewielki procent, no mniej niż dziesięć procent. Nie, nie będę tego brał. Dalej, co tu jest? Pierścionek. Odporność na zimno za mała, odporność na elektryczność za mała, to niepotrzebne. To też nie. Energia niepotrzebna, to niepotrzebne, energia niepotrzebna. dziesięć procent odporności na ogień, energia, energia, to nie. To też nie. Też lipa. Siła to nie za mało, za mała zręczność. I to chyba tyle, jeśli chodzi o biżuterię. Ta tarcza odporności nam daje dziewięćdziesiąt do zdrowia, regenerację zdrowia. Zwiększa ruch. Nie, zostawimy to, co mam teraz. Ten puklerz Forysia mi się stanowczo bardziej podoba. Dobra. Teraz tak, tu są takie duże miksturki. Weźmiemy je zamiast tych mniejszych. Musimy się przygotować, tam będziemy szli zaraz dalej. Kupię dużo tych mikstur, to już są te większe takie. Dobra, może styka. Kupimy sobie z pięć sztuk tych, o, regenerujących energię, bo jednak często już korzystam z tego, tego upiornego uderzenia. Ta energia potrafi szybko schodzić. I teraz dalej. Oho, tutaj jeszcze stoją.
Kyros is almost mad with panic.
Kiros niemalże postradał zmysły ze strachu, ale jego słowa chyba są prawdziwe.
What he says seems to be true. Dark magic conjured beasts upon the Acropolis.
Mroczna magia przyzwała bestię pod Akropolem.
We are fighting our way up there now.
Właśnie chcemy się tam przebić. Hmm. Jaki Kiros? Tu jest Kiros. Spanikowany mężczyzna. No zobaczymy, co on nam powie.
I beg of you, please help.
Błagam, pomóż! Nasz przywódca jest otoczony przez potwory w katakumbach pod Akropolem.
Our leader is besieged by monsters in the catacombs under the Acropolis.
Jeśli on zginie, cały świat może podzielić jego los.
If he dies, then the rest of the world may suffer the same fate.
Proszę, udaj się pod, pod Partenon i uratuj go. Szybko.
Please, go
Akropol? Akropol to była góra. Zadanie główne zaktualizowane. Zakon Prometeusza. No dobra.
A, spodaj pogłoski o potworach, które przedostały się przez mury Aten, to już tam z nimi walczyliśmy. Powstrzymaj potwory w katakumbach. Znajdź wejście do katakumb pod ateńskim par... do, kataku... do katakumb w ateńskim Partenonie. No dobra, tutaj u góry, tutaj jakoś tak stoją. Tak, tutaj, tutaj mają jakieś problemy. Dobra, idziemy. Idziemy od razu. Idziemy od razu. Ale teraz nikt ich tutaj nie atakuje. Może bez przesady. Przejdźmy się jeszcze tutaj kawałek. Zobaczmy, co się tutaj właściwie dzieje. O, jest karawaniarz. Jest karawaniarz, świetnie.
A caravan is what you need, eh?
To co, połączymy sobie tutaj trochę tych rzeczy. Bursztynowa butelka, grzechotka śmierci. Hmm, dobra, widzę, że możemy połączyć skóry dzika. Trzy. No, z tymi żółwiami będzie problem. Tego nie mamy. O, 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 będą cztery sztuki. Cztery sztuki kła nietoperza, super. Tutaj mamy chore pióro, tylko jedno. I teraz tak, możemy sobie połączyć esencję cięciwy Artemidy. Oj, to tylko trzy, a no tak. Eee, zaklina wyłącznie łuki, no to sobie pozaklinamy faktycznie. Mm, esencja piorunu Zeusa. Cała. Świetnie, jest komplecik. I kolejne esencje piorunu Zeusa robimy. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze jest? Yy, esencja ognia Prometeusza. Mamy tylko dwie. Coś niewiele tego tu jest. No dobra, łączymy dwie. Teraz tak. Esencja bukłaku Dionizosa. Są trzy, jest komplecik, świetnie. Mm, hmm, hmm, hmm. To jest co? Esencja złotego runa, też komplet. No, nieźle to wygląda. Esencja siły Heraklesa, komplet. No i co? Chyba wsio, co? Nic tu więcej na razie nie wymyślimy. O, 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 nie, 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 no wymyślimy. Zobaczcie, tu bym nie zauważył. Esencja półksiężyca Hekaty. Dobra, teraz tak, co my tutaj właściwie, czego my tu potrzebujemy? Yy, esencja męstwa Achillesa. Które to było? To, no, no, no raczej tego za szybko nie złożymy. Szkoda, tutaj co? Esencja cięciwy Artemidy. Mamy, aha, tutaj ta skorupa żółwia była potrzebna. Kurde, no. Nie dam rady tego złożyć, ani tego jeszcze. Hmm. Esencja męstwa Achillesa. Czemu tak mało tego wypada? Tylko jedna wypadła mi. Malutko strasznie. Co tu jeszcze trzeba? Ektoplazmę mieć, o Jezu. Ja mam w ogóle jakąś ektoplazmę, coś takiego? Chyba nie mam. No dobra, no to to nie ma co tutaj narzekać. Trzeba iść zbierać te wszystkie elementy.
I keep good sick.
Jeszcze się kawałek tutaj przejdę, zanim pójdziemy tam na ten Akropol cały. Coś tu jeszcze chce nam o czymś powiedzieć? Chyba nie. Spojrzę na mapkę.
Hmm, tu wszystko badaliśmy. Aha, tam jeszcze musimy iść, ale to zaraz. Tu można iść w teren. Kawałek sobie obadam, zobaczymy, czy dużo tego. Tutaj są mury miasta. O, tam będziemy się wspinać właśnie. Na Akropol. A, chrlawy szczuroczłek. Będziemy z nim walczyć pewnie prędzej czy później. O, jaki fajny kwietnik. Ojejku, jeszcze więcej tych nieumarłych tu jest. Dobra, to tu szybko z nimi poszło. Nic? Aha, to to już koniec? Łe! Zaraz, zaraz spojrzę na mapkę. Ta, to była po prostu część tych chaten tutaj chyba taka. Hmm, bez potworów. Dobra. Znaczy, bez potworów, bez kłopotów. To dobra, zanim wejdziemy tam na ten Akropol cały, to jeszcze przejdę się tutaj kawałek na zachód, bo tam jeszcze nie odkryłem tam tej części miasta. A ten co tu kombinuje? Opowiada chyba o czymś, o jakiejś bitwie, to wszyscy go słuchają. Aha, tutaj mamy czarodzieja. Nie potrzebujemy go na razie. Filozof, o!
The best of human nature shows up when by a common threat.
Najlepsza strona natury ludzkiej objawia się w obliczu wspólnego zagrożenia. To łatwo zauważyć.
Have you noticed this?
Gdy nadciągnęła plaga potworów, dawni rywale bronili się nawzajem.
When the monster scourge upon us, rivals helped each other.
Bez niej wrócilibyśmy do małostkowych kłótni.
Without it, return to petty differences.
No faktycznie, filozofuje nam tutaj. Tam nie można przejść? Chyba nie. Hmm. No dobra, no to został ten cały Akropol. A wiecie co? A może jeszcze... Hmm, nie no, dobra. Idziemy. Idziemy ostro. Mają problemy, trzeba im pomóc. O, będą walczyć razem z nami. Pach. Gdzie te szczury tu są? Świetnie. Idziemy dalej. Aha, i w ogóle pod tym odcinkiem już się pewnie pojawi pytanie konkursowe. Rozpoczęła się nowa edycja konkursu. Będę musiał jakieś fajne pytanie wam znowu wymyślić. A, jak one fajnie latają tutaj. Normalnie wspinamy się na Akropol, ale rzeźnia. Jakieś świątynie zaraz powinny pewnie być. Jak to bywa właśnie na Akropolu. A w ogóle, w ogóle nic mi nie mówicie, muszę tarczę załączyć. O. Jest tarcza, będzie dobrze. Szansa na blok nam się troszkę zwiększyła. Obrona też, ale fajna Akropol, zobaczcie. Mm, masakra. Jesteśmy. A Gorgony znowu.
Nie, no to co, już normalnie Ateny nękane przez nieumarłych, przez jakieś szczurołaki, przez yy, gorgony, kill strażnika w ogóle zielony. Ale ładny. A, czterdzieści zbroi. dziesięć do siły, zdolność do ataku, zdolność do obrony zwiększa, ale fajny, lepszy od mojego i to dużo lepszy. Bierzemy go. No, mm, jak fajnie wyglądam teraz. Jaki wojownik, zobaczcie. Super wygląda. Dobra, musimy to wszystko tutaj... Ojejku, więcej gorgon. Musimy to wszystko tutaj ładnie obejść. No, na jakichś wielkich problemów. A to co? Geomantka jakaś. Pilnowała skrzyni, no ale średnio jej to wyszło, już ją mamy. Dużo kasy. Statyczna falkata, to mnie nie, nie interesuje. Tutaj te banery porozwieszali. I jeszcze więcej gorgon. A tam ma jakiś hełm fajny widać. No to i spadł z głowy. Hełm gwardzisty. Chyba gwardzistki. No dobrze, tutaj bez problemu. Kolejne kwietniki, bardzo ładnie to wygląda. Ta kultura tutaj kwitnie, no jak to w Atenach, no nie? Jakieś posągi, rzeźby ogólnie. Wszystko świetnie wygląda. Ochraniacze gwardzisty to nie dla nas. No, jest. I co? I to wszystko? To były te potwory tutaj straszne na Akropolu? Z którymi sobie nie mogli poradzić ci dzielni Grecy? Teraz muszę spojrzeć na mapkę. O, tutaj jeszcze można iść, dobra. Tak, są schody, dobra. Już myślałem, że to jakiś murek będzie i będę musiał kombinować. Na mapce już widzę taki symbol, który zazwyczaj sygnalizuje przejście do jakiejś lokacji innej, typu jakieś jaskinie, podziemia, grobowce, coś takiego. Czyli tam na pewno będziemy się musieli udać, ale jeszcze może się troszeczkę cofnę. O, no właśnie, tu jeszcze jest trochę wrogów. Dwie poleciały na hita. Białe przedmioty to mnie nie interesują w ogóle. Ale bez problemu sobie tutaj radzimy. Już takie fajne przedmioty się sypią. Umiejętności też mamy świetne. No pewnie mogłem to lepiej rozdysponować, no ale jak na pierwszy raz, to, to chyba źle mi to nie wyszło. Jakoś tutaj przetrwałem póki co. Zadanie główne zaktualizowane. Zakon Prometeusza. Zaraz sobie o tym poczytam, co tam się stało. Ło.
No zaraz, tam chyba nie mogłem iść, no nie? Tam nie było żadnego dojścia, nie, na pewno nie. Eee, dobra, zobaczmy, co tu piszą. Znajdź wejście do katakumb w ateńskim Partenonie. Aha, czyli to wejście do katakumb jest. I mamy powstrzymać potwory w tych katakumbach. One pewnie wychodzą właśnie z tych katakumb. Tutaj do tych Aten i niepokoją mieszkańców. Chociaż tak jak mówiłem, ci mieszkańcy wcale się nie wydają być zaniepokojeni. Tam sobie handlują, rozmawiają, plotkują cały czas. Ojejku, co to za posąg? Oj, to mi na Atenę w ogóle wygląda chyba. Hmm, ciekawe. Dobra, schodzimy w dół. Schodzimy w dół. Fontanna reinkarnacji. I co, tutaj mam skończyć odcinek? W sumie się zbliża do dwudziestu minut. Eee, schody w dół. No dobra, jeszcze przejdę się kawałek, niech wam będzie. Skoro to, skoro zaczynamy nową edycję konkursu, to zrobimy troszeczkę dłuższy odcinek dla was. Specjalnie mały eliksir zdrowia sobie wezmę, kieł nietoperza też, ochronny pierścień. O, obronny wzmocniony, obronny wzmocniony, czyli obronny i biegłości to będzie przedrostek i przyrostek, zabieram. Ojojoj. Pułapka ognia. Jeszcze jedna, uwaga, teleport. Pyk, pułapka zniszczona. Ortus, dawno go nie mieliśmy. Dobra, idziemy na pułapkę. Jeszcze jedna tam jest, zobaczcie z tyłu. Trzeba uważać tutaj. Upiorny się zaraz załaduje. Teraz idziemy. Zniszczona. Ten tu z tego ognia na nawala. Pułapki też były ogniowe. Dobrze, że mamy wysoką odporność na ogień, czterdzieści procent aż. Ha. Ogniem nas tutaj nie pokonają, przynajmniej nie na, nie na, na tym najłatwiejszym poziomie trudności. Znaczy ja nie wiem, czy ja będę przechodził trzy poziomy trudności. Jakoś yy, nie planowałem w ogóle tego robić. Ogólnie w planie, jak na dzień dzisiejszy, jest przejście po prostu Titan Questa ogólnie, czyli że ten podstawowy poziom trudności, żeby to pokazać ludziom, którzy nie mieli w ogóle do czynienia z tą grą. Zaraz, zaraz, jak ja tutaj... A, którędy tu iść? Tam będzie, zaraz, tam będzie zejście, pójdziemy sobie tędy. No ale zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie, gdybym miał to przechodzić na wszystkich trzech poziomach trudności, bez obchodzenia, bez poszukiwania przedmiotów, podejrzewam, że to rzeźnia by była. Zajęło mi to bardzo, bardzo dużo czasu. A niedługo ma wyjść Diablo trzy, a tak jak już komuś pisałem w komentarzach, ochronny i zdrowienia, przedrostek, przyrostek bierzemy. Tak jak pisałem komuś w komentarzach, no jednak Cytadela Zakarum, czyli mój kanał, ma takie swoje diaboliczne priorytety. Na, na pewno Diablo trzy będzie miało pierwszeństwo przed wszystkim innym. Także nie wiem, jak to z tym Titanem będzie. No z, z pewnością skończę ten pierwszy poziom trudności, a co będzie potem, to, to naprawdę nie wiem, co to się będzie działo.
A, dobra, zobaczmy co tutaj. Zaraz się załaduje upiorne. Ajdź, nie sięgnąłem tej pułapki. Nawet gdybym sięgnął, to chyba... Hmm, jak to teraz jest? Chyba mogę atakować sześciu czy siedmiu przeciwników jednocześnie i to jest maksymalna ich liczba, jaką mogę uderzyć. Musiałbym chyba sobie te umiejętności jakoś sztucznie zwiększyć z, za pomocą bonusów z ekwipunku, żeby móc atakować większą liczbę przeciwników. No póki co nie mam takiej możliwości. Te eliksiry zdrowia się tu sypią, ja w ogóle prawie z nich nie korzystam, ale to dobrze. To jest znak, że z naszą, że z naszą defensywą jest wszystko dobrze. O, już grubo przekroczyłem czas nagrywania. Może troszeczkę przyspieszę. Chciałbym znaleźć szybko kolejną fontannę reinkarnacji i już bym skończył. Nie mogę tego za bardzo przedłużać, bo tak jak obiecałem, chciałem, żeby długość tych odcinków była jakoś tak zrównoważona bardziej. W przeciwieństwie do tego, co robiłem na początku. Tam jakieś raz długie te odcinki, raz krótkie. Tak jak mi się chciało to nagrywać i, i tak jak mi się to frapsem tam montowało. Teraz już bardziej uważam. Dobra, tu jest wszystko wysprzątane. O, tu jeszcze grobowiec. Energia, zdrowie. No ale tak jak też już powiedziałem, ten odcinek zrobię troszeczkę dłuższy jednak. Pułapka. Rozwalimy ją z upiornego, dobra. Masa tych gorgon, kurde. No tak jak mówiłem wcześniej, w mitologii greckiej były tylko trzy gorgony, tutaj normalnie sypie się ich cała masa. Raz, dwa, trzy. Za czwartym ciosem jest generowany ten psioniczny płomień. Chyba. Jakoś tak to wychodzi. Są trzy poziomy ładowania i potem zwieńczenie umiejętności. Wzmocniony pół... O, esencja półksiężyca Hekate, ale to już chyba mamy cały komplet, nie? Oj, coś wziąłem niepotrzebnie. To. Jeszcze tutaj chyba grobowiec, ta. Z pułapką. Tutaj też pułapka? Też. A. Dobra. Schodzimy w dół. To są ateńskie katakumby, poziom pierwszy. A tutaj schody w dół, pewnie będą ateńskie katakumby, poziom drugi. Dobra, schodzimy, schodzimy, zobaczymy, co tu się dzieje. Aha! Ale zarąbisty klimacik tutaj w ogóle jest, te wszystkie urny, te, te worki jakieś powiązane, no, narzucane tutaj. Gdybym tutaj był osobiście w realu, no to bym sobie te urny, te, te dzbany wszystkie też przeszukiwał. Może jakieś tam przetrzymują wino fajne albo coś. Hmm. Pewnie wino, oliwę, tego typu sprawy. Jak to kiedyś bywało.
Ojejku, czym tu mnie strzelili? A, ale procek ich tutaj strzelił mocniej. Dobra, przeszukujemy wszystkie, totalnie wszystkie sarkofagi. W którymś z nich pewnie czai się jakiś fajny artefakcik. Właściwie przedmiot epicki, tak? Zresztą mi pisaliście, że są jakieś przedmioty o na-, z napisem fioletowym, yy, fioletowym, takie totalnie fajne. No jeszcze nic takiego mi chyba nie wypadło. Chciałbym sobie obejrzeć taki przykładowy przedmiot. Pod warunkiem, że ta, tego typu przedmioty mogą w ogóle wypadać na najłatwiejszym poziomie trudności oczywiście. Zaraz, zaraz, jak ja tutaj idę? Aha, zatoczyłem sobie kółko, możemy chyba tylko tutaj iść. Mhm, grobowiec, tutaj posąg gołego kolesia. Też posąg, posąg gołego kolesia. W sumie goły koleś, który ma czapkę, no nie, tak to wygląda. Tutaj chyba nie ma sarkofagów, dobra, idziemy dalej. Kolejna geomantka, cyk. I kolejne dwa, nie, tylko jeden. Znaczy są dwa sarkofagi, ale tylko jeden mogłem otworzyć. Co tutaj, co tutaj? Nie ma potworów, nie ma potworów. Potrzebuję fontanny reinkarnacji. Ale fajny klimat tutaj jednak jest w tych podziemiach. Pyk. Dobra. Ale ofensywę też mamy świetną. Zobaczcie, jak ja szybko to przechodzę. Się normalnie przebijam przez nich jak, jak w grze w kręgle, tak wchodzę w nich. Bez skojarzeń oczywiście z tym wchodzeniem. Tutaj porozwalane te sarkofagi. Pewnie te truposze z nich powychodziły. Z grobowców. Pyk. O, tu też można otworzyć. Lepiej się odsunę, bo nie wiem jak tam z tymi pułapkami. Jak zwykle nie mam słuchawek na uszach. I co? Chyba wszystko na tym poziomie drugim. Tam już widzę będzie zejście. A nie, jeszcze nie. Jeszcze tutaj możemy iść. No to co? Kolejne upiorne. Mam wrażenie, że jakoś szybciej mi się to ładuje, ale nie, to raczej niemożliwe. Nie mam chyba żadnego bonusu w przedmiotach, który skracałby czas ładowania się tych moich zdolności. Wiem, że na pewno coś takiego może być. No ale ja tego nie mam. Ochronny, ochronny koryncki wielki hełm? Yy, nie, to nie jest... Yy, ochronny koryncki to musi być, być po prostu typ przedmiotu. Czyli ochronny nie jest przedrostkiem. Dobra, tutaj wszystko. Kolejny grobowiec. Pyk. Jak oni oberwali. Oho, weterański podwójny topór siły, zobaczcie. Mm. Pierścień biegłości, ale to będzie długi odcinek.
Ale to nic, jest fajnie ogólnie. Bardzo lubię takie właśnie grobowe klimaty w tych takich grach typu R P G, M M O R P G, wszystko jedno. Wszystko jedno co to za typy, ale jak się gdzieś wchodzi do takich grobowców, nawet w Serious Sama jak się grało, jak się wchodzi, jak, jak się chodziło tam po tych piramidach, po tych grobowcach, też tego typu sprawach, super klimat. Zwłaszcza jak się wchodzi powiedzmy z takich obszarów pustynnych do takiego grobowca, to aż się w realu od razu robi chłodniej. <laughs> Takie odczucia potrafią być. No dobra, tu się to wszystko ładuje. W sensie, że upiorne uderzenie, nie mogę jeszcze z tego uderzyć. Ale masa tych mikstur tu leży. sześćdziesiąt już uzbierałem. Może sobie łyknę jedną na wszelki wypadek. Bezczeszczony trup. I co? Wszystko chyba, tak? Tu jeszcze te grobowce potwieramy. I schodzimy zaraz niżej. Tylko bez pułapek mi tutaj. Zdrowie, zdrowie, złoto, złoto. Jeszcze jedno zdrowie. Oj, rzuciłem coś niepotrzebnego. Tak, schodzimy w dół. Ateńskie katakumby. Poziom trzeci. O, jest, jest. Fontanna reinkarnacji. Dobra. Tutaj sobie zakończę ten odcinek. W następnym odcinku wystartujemy właśnie tutaj w ateńskich katakumbach na poziomie trzecim. Obejrzymy sobie ten toporek, który nam wypadł, zielony, może jakiś fajny będzie, chociaż mała szansa, że będzie lepszy od tej naszej mądrości Likurga, no ale zobaczymy. Obejdziemy sobie te katakumby. Tam widzę schody w dół, czyli na pewno jeszcze będzie co najmniej poziom czwarty. No ale dobrze, im więcej poziomów, tym lepiej. Tak jak mówiłem, ja tego typu klimaty, takie podziemne, mroczne, grobowe lubię, także na pewno będzie fajnie. Może wypadnie nam jakiś fajny artefakt. Esencję męstwa Achillesa by się przydało zdobyć, czy tam siły Heraklesa, czy czego nam tam brakowało do tej formuły. Będziemy tego szukać. A tymczasem żegnam was. Na razie.